Witamy w trzecim filmie z Filipin i drugim z Palawanu. Jesteśmy na Nagtabon Beach. Zobaczymy, jak to wygląda. No i tak to wygląda. Chyba więcej hałasu, niż się spodziewaliśmy. Hello, no thank you.
Thank you so much.
Yeah, maybe later lah.
Maybe.
Tak swoją drogą musiałem się wrócić do auta, bo nie byłem pewny, czy zamknąłem auto, ale zamknąłem. W ogóle jest po 9:00. Noc znowu ciężka, gorąco, strasznie, komary. Trochę nas pogryzły, muchy wkurzały. Nie wiem, czy polecać tą plażę. Są ładniejsze, już nawet chyba byliśmy nawet na ładniejszej. A ta jest w połowie wyspy i ciężko byłoby wam bez auta czy czegokolwiek się tu dostać, także... Ale jak tu jesteśmy, to posiedzimy chwilę, nie? Minusem tej plaży już zauważyliśmy, że tu są naganiacze, jakiś bransoletek, błyskotek. Woda oczywiście czysta, jak praktycznie na całych Filipinach. Ale tą plażę bardzo ratuje <clears throat> widok, który możecie mieć taki, jak wejdziecie do wody. No, trochę urywa dupę. No nie ma szału, ale ładnie to wygląda. Musieliśmy trochę uciec z tej plaży, bo ziomek nas zaczepiał za bransoletkę, chciał 1000, mówił, że 1200 dla wszystkich, 400 dla nas, szedł z nami aż do samochodu, bo mówimy, że nie mamy pieniędzy. Aż w końcu się zgodził na 200, znaczy zgodził. My już nie chcieliśmy. I powiedział, że za 200, a mówimy, że za 50. No to w końcu se poszedł. No i tutaj żeśmy się na drodze przebierali, bo no nie da się z takimi ludźmi czasami żyć. Mamy tu jeszcze po drodze Takawayan Beach, ale tu się nie zatrzymujemy, jedziemy dalej. I tam właśnie macie też widok na ładne góry. Widzieliście kiedyś taką dzikuśną palmę? Iglastą? Śmiesznie, no. Zatrzymaliśmy się, bo już myślałem, że znaleźliśmy ananasy, ale ja nie wiem, co to jest. To jest takie o. Może wy będziecie wiedzieć. Następnym przystankiem miało być Napsan Beach, ale okazuje się, że są dwa. Jedno jest prywatne, jedno nie. I to nieprywatne minęliśmy, więc będziemy jechać dalej. Ale patrzcie, co po drodze znaleźliśmy.
Mamy 3 kokosy. Jeszcze nie wiem, jak to otworzę, ale jakoś zobaczymy. A ten owoc wcześniej to jest pandan. Jest generalnie używany w kuchni, też w lekach i kosmetykach. Wujek Google znowu zawiódł nas na Filipinach. Jesteśmy pod wodospadem Itans. No, fajny jest, fajny. Ani żadnych znaków, ani dróżki, ani od tamtąd, ani do tamtąd, nic. Drogi w tą stronę, bo on się gdzieś tu znajduje. Dobra, jeszcze może on nam pomoże znaleźć. No, z drona nic nie widzieliście, ale ja się kawałek przeszedłem. Jak macie ulicę, tu coś jest i tam coś słychać. Więc pójdziemy zobaczyć. Chyba to nie jest jakaś główna atrakcja tego miejsca. Nie wiem, czy my tam dojdziemy. O, jest! Macie w sumie taką chatkę, możecie sobie tu zjeść czy coś. Może nawet ognisko by się dało? Coś tu jest. Uważajcie na tych czerwonych takich, jak tu kiedyś przyjedziecie. Strasznie ślisko. Ta, robią sobie normalnie ogniska, ale fajnie. Kurde, jakbyśmy tu mogli nocować, ale no mamy za wczesną godzinę, jedziemy dalej. A wodospad. Trudno nazwać to wodospadem. Czekajcie, zejdę na dół. No, gdyby pewnie popadało, ciut więcej by się tu lało, ale to ma od wody może z 1,5-2 metry. Woda ładna. A czy ciepła? No, już wam mówię, czy ciepła. Oj, przyjemna. W taki upał wlazłbym tu. Tylko jedziemy dalej, także. Wujek Google mówi, że tu jest Apurawan Airport. Ha, ciekawe gdzie. Wygląda trochę jak pas, ale no samolotu to ziemia chyba nigdy nie widziała. Obok tego lotniska polecamy wam ten sklep, bo przynajmniej mają kasę fiskalną i spoko ceny, nie tak jak większość takich osiedlowych, bez kasy fiskalnej mogą was obciąć. A tu naprawdę zrobiliśmy sobie zakupki takie. Następną miejscówką nie jest plaża, tylko Little Siargao, Nek Puerto, instagramowa miejscówka. Ludzie tutaj przyjeżdżają, żeby robić sobie takie zdjęcie.
Mieliśmy wam pokazać wodospad Balay Bayen, ale z racji tego, że mieliśmy jeszcze troszkę czasu i chcieliśmy zdążyć na coś ciepłego do jedzenia dalej na północ, na południe, to musieliśmy zrezygnować z tego pomysłu, bo wczoraj też nic ciepłego nie jedliśmy, a później moglibyśmy nie zdążyć, bo musielibyśmy pewnie dodać z 2 godziny. Więc no, jakby co, możecie tam sobie pojechać, sprawdzić, jak tu będziecie. No my już się nie będziemy wracać, bo teraz mamy do niego 55 km. Zostajemy w tej miejscowości Quenzo na noc.
Quezon.
Quezon. Quezon na noc. I właśnie jesteśmy w restauracji, która się nazywa Food Talk. Dość spore menu mają, więc było co wybrać. Zjemy i jedziemy szukać miejscówki do spania w naszym camper aucie. No, tak jak pizza wygląda superancko, to tak frytek mało.
Zimne są.
O, zimne frytki. To jest świnka i blady burger. Za wszystko zapłaciliśmy 444, czyli no z 25 zł, 28 zł. Dobra, burgera nie kupować. Frytek nie kupować. Jeżeli tu przyjedziecie, inne dania nie wiem, jak wyglądają i smakują, ale pizza i ta świnka była dobra. Także pizzę polecamy, świnkę polecamy, a tamte dwie rzeczy odradzamy. Witamy w pięknym kolejnym dniu. Wczoraj dość dziwny dzień, bo pasmo niepowodzeń, to co widzieliście, a czego jeszcze nie słyszeliście, <clears throat> to mieliśmy dojechać do Cabon Caves. I co się stało? Dojechaliśmy tam w nocy, wieczorem, ale już ciemno, bo po 19. I chcieliśmy tam nocować. Pojechaliśmy taką drogą, gdzie tam można dojechać właśnie. No i się okazało, że jest brama. A pisze, że czynne całą dobę. No i pytamy się ochroniarza, czy jutro będzie otwarte. A on mówi, że dopiero we wtorek. A dzisiaj jest, teraz jest poniedziałek, wczoraj była niedziela. Nie będziemy tu siedzieć cały dzień, niestety. Ale może przy drodze powrotnej, poczekajcie. Może przy drodze powrotnej, jak pojedziemy na południe i będziemy wracać wschodnią częścią, to od Puerto Princesa kawałek drogi nadrobić i może się uda tam wjechać. Na razie zrezygnujemy z tego planu. Dzisiaj w plenerze takim śpimy, bez takiego większego szału, ale tutaj las palmowy, także wam też pokażę. Właśnie autko przy drodze i patrzcie.
No i pomimo tych niepowodzeń, to teraz wam zrobię króciutką pauzę. Spójrzcie, jakie piękne zdjęcia gwiazd się udało zrobić. Dajcie znać, które z nich podobały wam się najbardziej. A ja spróbuję otworzyć tego skurczysyna, jeszcze nie wiem jak. Może się uda. No, myślałem, że będzie trochę łatwiej. 15 minut później mamy coś takiego. Teraz postaram się, bo tu już jest ta skorupa, uderzyć w to. Jakbyście mieli okazję, szansę otwierać, to najlepiej byłoby walnąć coś jakby od dołu do góry. Ja nie mam takiej okazji, mam nadzieję, że jak pęknie, to uda mi się szybko go obrócić i nalać sobie. Zobaczymy. I pyk, z takiego kokosa uzyskałem jeden taki pełny kubek i trochę. Powiem wam, że <clears throat> otwarcie tego już w środku nie było takie trudne. Kilka razy walnąłem tu, jak zaczęło pękać. O, wziąłem oto takiego cwaniaka. Walłem kilka razy i sam się otworzył. Czyli ta skóra jest najgorsza, bo napierdzielałem w to, żeby to <clears throat> zmiękczyć, urywałem to. Pamiętajcie, żeby urywać, o widzicie? Takimi mniejszymi pasmami, bo jak złapiecie za dużo, to cholernie ciężko się to otwiera. No to co? Wasze zdrowie. Dobre. Przydałby się, jakby był zimny. Ale spoko. No dobra, woda wodą. A jak sam owoc? Kokosowaty. Mamy tutaj co?
Czekaj.
Mamy tutaj filipińskie chyba mango. A tak w międzyczasie to kokosy najlepsze są zielone i ewentualnie takie, jakie widzieliście, takie lekko żółte. Jak są pomarańczowe, to podobno są przejrzałe i już nie są dobre. Jakbyście jakieś znaleźli. Nie, to nie jest mango. Ale dobre.
Jak to smakuje?
Dziwnie. <laughs> Jest słodkie, z czymś.
Dziwne. Takie kwaskowate.
I trochę słodkie, nie? No to chyba nie jest mango, chyba nie wiem.
O ty, to zajeżdża durianem. Weź tu, to dojrzałe takie zjedz. Tak delikatnie.
O, to lepsze. To ananasem, kurde.
Nie, to śmierdzi.
Tak. Nie, jak ananas trochę. Takie pomiędzy mango a ananasem to jest coś.
Nie wiem, to śmierdzi jak durian.
<laughs> To jest drugą część.
Dzikuśne.
W ogóle wybraliśmy się na RN Princessa Palm Beach. Tu akurat droga jest lepsza, ale w sumie nie powinniśmy chyba tu wjeżdżać. Strasznie ciężko się jedzie. Ostatnie 500 metrów.
900.
500. Idziemy z buta, bo tu przynajmniej będę mógł wykręcić jakoś, a tam się boję, że jak będzie jeszcze gorzej, to będę musiał się cofać. Tu w ogóle patrzcie. Syrop z drzewa zbierają. Soki. Nie wiem na co. Ta żywica. Rozumiecie, że z głównej drogi macie taką... Teraz wygląda lepiej, tam jest dużo gorzej. A na ostatnie pół kilometra droga. I tam już jest nasza zatoka. No i życie na patencie. Macie dwie opcje tej plaży. Po prawej i po lewej stronie. My wzięliśmy lewą, bo ładniej wyglądała na Google Mapsach. Jest tu ładnie, ale obawiamy się, że <laughs> jest tak płytko, że ze 100 metrów trzeba byłoby iść tam, gdzie... Nie wiem, czy to widać. Tam są dopiero fale i myślę, że tam byłoby dopiero po kostki. Idziemy sprawdzić lewą stronę. Prawą stronę, sorki. No i tak się prezentuje prawa strona. Spokój, cisza, nikogo praktycznie. Ale jedziemy na inną plażę, patrzcie. Chłopaki tam nawet do kolan nie mają tej wody. No dobra, trochę ponad kolana. A są ze 150 metrów od nas. Zbieramy dupska stąd i jedziemy na inną. Nie polecamy tej plaży, nie ma sensu tu przyjeżdżać. Czy jesteśmy na plaży? Tak. Czy jest fajna? Nie. Log Pond Beach. Brudno, mała, piasek ciemny, woda trochę z glonami. Ech, kolejna niepolecajka jak coś. Ten odcinek to chyba nazwę, nie wiem jak, coś z failem. Mamy kolejną plażę. Woda jest jakaś taka paskudna, brązowa, zobaczcie sami. Nie widać tego na nagraniu. A jechaliśmy na nią 3 km taką drogą żwirową. 10 km na godzinę max, bo auto się trzęsie całe. Nie wiem, czy dzisiaj <laughs> coś w ogóle popływamy. Jest już godzin po 13. Stąd wyjedziemy, będzie w pół do 14.
Żyćko! Żyćko! A i jeszcze nie dodałem, że to nazwa tej plaży to Makila Bay. Nie jedźcie. Nasz pierwszy ananas. Heh. Jednak coś dzisiaj nam się udało. Przez to, że tamta plaża była słaba, ale pojechaliśmy, to przy powrocie, wiecie co znaleźliśmy? Prosto z drzewka. Z krzaczka raczej, bo one właśnie nie rosną na drzewie, tylko na krzaczkach. Takich. O, takich małych. Tylko trzeba poczekać, aż jeszcze sobie lekko dojrzeje. Pewnie ze 2-3 dni. I będziemy informować, czy dobry. No a teraz jesteśmy właśnie na moście, bo po drodze mamy tutaj Lagding Spring. Dupy nie urywa.
Ale trzy.
Mamcia mówi, że mostem bardzo trzęsie. Może jakby padało, a swoją drogą codziennie po południu prawie mamy takie chmury, trochę deszczu, a wieczorami często mamy burzę. Czy warto? Po drodze można się zatrzymać. O, tylko takiego słodkiego
Filipiny mnie zaskakują. Czuję się jak w domu, nad Brynicą.
<laughs> Nad granicą?
Nad Brynicą.
A, nad granicą.
W czasie suszy.
<laughs> Tak się rozpędziliśmy, że zapomnieliśmy, że przed mostem powinniśmy skręcić jeszcze na miejscówkę, która się nazywa Ilog Ilog. I to jest właśnie też ta rzeka, ale właśnie. Już widzę, że bez wody to bez większego szału. To ziomeczek chyba tamę robi? Z kamieni? Więc, no to, no tyle, no. Kandawaga Beach, nie da się dojechać. Black Sand Beach, nie da się dojechać. Tragiczne jest to połączenie tutaj wschodniej części, tak od połowy do dołu. Wszędzie coś jest, ale nie dojedziesz. Tragedia.
Miasto, które widzieliście, to było Rio Tuba. Dość spore jak na Filipiny. Byliśmy tam zakupy, mają też duży port, port lotniczy też, port morski oczywiście i port lotniczy. A my jedziemy na razie dalej szukać powoli noclegu. Mamy już jakieś papu, zupki chińskie na zimno i ciastko. Miejsce znowu nieidealne, bez widoczków, na drodze, przy mieście, bo zależało nam, żeby mieć dzisiaj Wi-Fi. Jutro musimy wrócić do miasta tutaj obok, do bankomatu. Myślicie, że pasmo niepowodzeń się skończyło? Otóż nie. Wstaliśmy sobie dzisiaj, pojechaliśmy do miasta Rio Tabu, Tuba, żeby wypłacić z bankomatu pieniądze. No i tak. Jeden bankomat nie istnieje, drugi jest dla lokalców, a trzeci znajduje się <clears throat> w kopalni niklu, którą widzieliście na początku tego filmiku.
Przy kopalni, nie w kopalni.
No, przy kopalni, no. Generalnie złoża niklu to są szacowane na 60 ton, ale nie o tym. Wjechaliśmy tam, nie było znaków zakazu, a przy wyjeździe złapała nas ochrona. No i spisywali nasze dane, nasze paszporty, co my tu robimy, skąd przyjechaliśmy. Potem ziomek powiedział, że zabierze nas na policję, a na policji mały radiowóz, wszyscy czterech facetów na hamaczkach, wódeczka na stole, nie ma problemu. Powiedzieli, co powiedzieli?
W sensie?
No na koniec, że proszę to ciekawe.
Ja to skisnęłam, bo dwa razy nas przepraszali, że nas zatrzymali.
A, no właśnie. Więc security zrobiło nam zdjęcia, policja zrobiła nam zdjęcia i na szczęście udało się bez jakiegoś mandatu ani tego, więc... A, i jeszcze z ciekawostek, jeśli tu przyjedziecie, to południowa część wyspy, weźcie więcej pieniędzy, bo się okazuje...
Albo w ogóle nie przyjeżdżajcie.
Albo w ogóle nie przyjeżdżajcie. Jeśli do końca serii z Palawanu będzie tak, to nie polecam.
Nie ma po co.
My teraz musimy zapierdzielać 150 km do Puerto Princesa, żeby płacić pieniądze, bo chcemy... Gdzie my chcemy?
Na Balabag płynąć.
Na Balabag płynąć. A mamy tylko 3,5 tysiąca, więc to nie starczy. W sensie peso, nie złoty. Dobra, wsiadamy w auto i jedziemy. Pamiętacie, jak mówiłem 150 km? Źle wyznaczyłem trasę, 250. Jest godzina po 17, wyjechaliśmy o 11, więc 6 godzin w plecy, więc w sumie cały dzień w plecy. Jeśli przyda wam się ta informacja, żeby na południe zabrać więcej pieniędzy, to dajcie łapkę albo wpiszcie w komentarzach, jak tu kiedyś przyjedziecie. Wzięliśmy tu hotel, bo już nie będziemy wracać dzisiejszą trasą z powrotem na dół, także... I właśnie, jemy sobie maczka w aucie. Jesteśmy pod Palawan Residence, zaraz wam pokażę środek, bo czekamy na kluczyk. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że oczywiście jest też utrata pełnego zbiornika paliwa, czyli to będzie jakieś 150 zł. I że po drodze żeśmy zahaczali o trzy niemałe, nieduże miasteczka i około 10 bankomatów albo nie działały, albo karty i tak nie chciały przyjąć. Także chodźmy do... Taki mamy widok z tarasu, powiedzmy. Nawet mikrofalówka, spoko. Klima jest, więc fajnie. Ale się dzisiaj wyśpimy 3 dni w aucie, rozumiecie? A, i cena 46 zł za dobę, więc możemy nawet chyba polecić. Zapomniałem się z wami przywitać. Siemanko. To będzie ostatni dzień tego vlogasa. Mamy kole wymeldowani, jedziemy jeszcze po pieniążki, no i zmierzamy na północ.
Południe.
Na południe, <laughs> sorry. Tak, na południe, dobra, jedziemy. No, okazuje się, że dzisiaj znowu jakieś problemy z bankami.
Mama nie ma.
Już byliśmy w trzech, nie możemy wypłacić. Jedno offline, czyli nawet tutaj w centrum dużego miasta też bywają problemy. Tam mamy kolejny do sprawdzenia. Może się uda. Szósty bankomacik w końcu zadziałał Euronetu. I mamy tutaj budę z hot dogami. Pamcia wzięła sobie Germany Frank Sausage, a ja King Hot Dog. Miejscówka się nazywa Belly Buster to Go, Buster, Buster, Buster. <laughs> No, półtora dnia później, 500 kilometrów, biedniejsi o jakieś 1500 peso. Wróciliśmy znowu do Rio Tuby. Chcieliśmy wam tu coś pokazywać, ale przez te wczorajsze przygody to mamy dość tego miasta. Więc nie będziemy więcej pokazywać. A, i jeszcze z informacji po drodze się okazało, że jak robiliśmy zakupy tam gdzieś wcześniej, to wydała nam o jakieś 600 peso więcej, więc lekko żeśmy zaoszczędzili, zyskali, o. I tak straciliśmy, ale przygoda przygodą. Teraz jedziemy czegoś szukać do spanka, a jutro o 8 mamy mniej więcej No, jesteśmy już bardzo blisko portu, bo mamy 10 minut. Znaleźliśmy sobie na poboczu drogi miejscówkę i powiem wam, że obsraliśmy <laughs> tak zbroję. Coś takiego chyba dużego ruszało się w krzakach i zaczęło do nas jakby trochę biec i Pamcia wskoczyła na miejsce kierowcy. Ja już też chciałem się ładować tam na szczupaka do tyłu, ale się okazało, że coś tam pobiegło. Motor przejechał i pies tam wyszedł, ale no... Myśleliśmy, że już...
Ale nie wiemy, czy to był ten pies.
No myślę, że tak, bo teraz siedzieliśmy z 3 minuty przy otwartych oknach, słuchając, czy nadal się to coś wielkiego rusza. No to już cisza, czasami coś tam słychać, ale takie delikatne. No myślimy, że to pies, także zostajemy tutaj. No, widzimy się w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie, dawajcie łapki, czy się podoba, nie podoba i co. Dobranoc. <laughs> A, jeszcze zaraz będziemy kolację sobie jeść, więc jeśli wy może teraz też coś jecie, to smacznego.